Cześć, jestem przekonany, że chcesz, żeby twoje social media, wszystkie twoje grafiki, stories i wszystko, co tam wrzucasz, było na jak najwyższym poziomie. Canva jest właśnie świetnym narzędziem, żeby wykorzystać potencjał treści, które wrzucasz i okrasić je właśnie wyjątkową formą, czymś, co ma ręce i nogi, a przy tym jest bardzo proste w codziennym użytkowaniu. Zapraszam na krótkie przedstawienie narzędzia Canva po mojemu i zapraszam też do śledzenia treści, dlatego że w przyszłości będą się pojawiać kontynuacje tego szkolenia. Na dzień dzisiejszy jest to tylko i wyłącznie zdjęcie w tle i krótkie zapoznanie w ogóle z narzędziem, a w przyszłości będzie pewnie jak zrobić dobre, dobre logo, jak zrobić swoją grafikę, jak zrobić swojego awatara. Także zapraszam serdecznie i życzę miłego oglądania. Cześć, chciałem Ci dzisiaj pokazać, czym jest Canva i do czego ja jej na co dzień używam. Jest to bardzo proste narzędzie, które pozwala nam obrobić graficznie parę rzeczy i parę postów, które chcielibyśmy zamieścić na nasze social media, więc jeżeli dzisiaj jesteś na początku drogi zakładania swojego fanpage'a czy swojego konta na Instagramie i chciałbyś w jakimś sensie, czy chciałabyś, żeby to był taki portal twój publiczny, ale już taki ocierający się troszeczkę o coś bardziej profesjonalnego, czyli nie wklejone zdjęcia jakkolwiek leci, nie taśmowo, tylko coś, co już ma bardziej ręce i nogi, to właśnie Canva jest dla Ciebie, jest bardzo prostym rozwiązaniem, jest bardzo intuicyjna. A więc jak możemy zacząć? Po pierwsze wchodzimy w Google i wpisujemy Canva. Jeżeli ktoś już był na Canvie, może od razu tutaj wpisać u góry w polu wpisywania adresu strony Canva i też to wyskoczy, ale jeżeli otwierasz to pierwszy raz, a zakładam, że tak może być, wpisujesz w Google Canva, dajesz szukaj w Google i wyskakuje canva.com, współpraca i tworzenie niesamowitej grafiki za darmo. No i jest to poniekąd prawda. Wchodzimy sobie w to i pojawi nam się strona Canvy. I to, co tutaj musimy zrobić na początku, jeżeli otwierasz tą stronę pierwszy raz i jesteś tutaj pierwszy raz, musisz się zarejestrować, a robisz to w prawym górnym rogu ekranu, klikając zarejestruj się i wybierasz formę, przez jaką chcesz się zarejestrować. Ja osobiście jestem zarejestrowany przez Google'a, można się też zarejestrować przez Facebooka, czyli polega to na tym, że klikacie zarejestruj się przez Google'a i wtedy pokazuję Wam wasze karty, wasze kontakt, na które macie zalogowane, przeglądarkę na przykład Chroma. Jeżeli nie macie konta Google'a, możecie się zarejestrować przez Facebooka, wtedy weźmie wasze dane z Facebooka, na który jesteście zalogowani u siebie aktualnie na komputerze i zapyta Was, czy może Was przez to zarejestrować. Ale zakładam, że nie mamy ani Google'a, ani Facebooka, więc chcemy zarejestrować się przez e-mail. Więc musimy sobie stworzyć jakiś, tak, tutaj jest właśnie Tobiasz Lorenz, to właśnie jestem ja, ale tutaj tworzymy coś zupełnie odrębnego, więc niech będzie Stanisław, Stanisław L. E-mail wpiszę mój taki inny specjalny e-mail do tego typu spraw.
Tak, tutaj @gmail.com i tutaj mogłoby być cokolwiek, mógłby być WP, może być Onet, gdzie O2, gdziekolwiek macie maila. No i tworzycie sobie jakieś tutaj przykładowe wasze hasło. Moje jest akurat średnie. No i klikam zaczynamy. Pierwsze pytanie, które się Wam pojawia, co chcecie z tym robić? Mała firma, duża firma. Na dzień dzisiejszy stawiamy, że jest to wykorzystanie Canvy osobiste, czyli różne różności właśnie na nasze potrzeby. Tutaj od razu Wam proponuję plan premium, plan pro. Można go wypróbować bezpłatnie przez 30 dni, ale z tego co pamiętam od razu musicie podać formę płatności, więc jeżeli zapomnicie zrezygnować po tych 30 dniach próbnych, automatycznie Wam pobierze kasę z konta, więc na początek radzę tego nie robić, zapoznać się z programem, czy rzeczywiście będziecie wykorzystywać funkcję Pro, są to dodatkowe jakieś tam ikony, dodatkowe rozwiązania, dodatkowe jakieś takie szybkie podpowiedzi, jakieś fajne efekty, aczkolwiek wersja darmowa wydaje się na początek zupełnie wystarczająca, żeby zacząć się w ogóle poruszać i określić to, czego potrzebujecie. Więc klikamy może później. Pełny potencjał Canva w Twoich rękach, wyraź zgodę na kontakt z nami i tak dalej. I ja w takich sytuacjach zazwyczaj klikam może później i co można ominąć, to omijam. Zacznij pracę nad pierwszym projektem, co chcesz utworzyć. Czy tutaj możemy stąd wyjść? Nie puszcza nas dalej, więc niech to będzie logo. I otworzyło nam pierwszy projekt, ale tutaj nie chcemy być. Tak, tutaj są jakieś takie szybkie, szybkie instrukcje, ale to zaraz Wam wszystko wytłumaczę, więc nie będziemy się na tym skupiać. Wracamy do strony głównej. I jak się zalogujecie na Canvę, będziecie widzieć dokładnie to, co ja widzę teraz, czyli jakieś tam z lewej parę rzeczy, parę menu, tutaj coś na stronie głównej. I jak zaczynamy? U góry w prawym górnym rogu mamy utwórz projekt. Tutaj zawsze ten projekt tworzymy i tutaj Wam zaraz pokażę, co tutaj można rozwinąć. Po lewej stronie są wszystkie projekty, gdzie macie dostęp do waszych projektów, które już utworzyliście wcześniej. Macie też dostęp do swoich folderów. Jeżeli będziecie mieć jakieś przesłane na przykład zdjęcia, to one będą właśnie w tym miejscu. Więc wchodzimy w wszystkie projekty, to jest na razie puste, więc musimy utworzyć nasz pierwszy projekt. I teraz jak ja tworzę pierwsze projekty i dlaczego tak, a nie inaczej? Co niekoniecznie musi oznaczać, że robię to w najlepszy sposób. Robię to w sposób, który u mnie działa i dla mnie jest sposobem przyjaznym. A więc wybieracie w prawym górnym rogu utwórz projekt.
I nie skupiacie się tutaj na tym, czy to ma być plakat, czy to ma być logo, czy to ma być kartka. Możecie, ale nie musicie. Ja zazwyczaj korzystam z rozwiązania rozmiar niestandardowy. Już Wam pokażę dlaczego. W zależności na które medium chcecie wrzucić swoje na przykład zdjęcie, swój filmik, czy cokolwiek chcecie wrzucić, ono ma swoje najlepsze wymiary, które najlepiej się pokazują. I teraz jak te wymiary sprawdzić? Wystarczy, że w Google wpiszecie aktualne wymiary grafik na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, czy jakie tamkolwiek jeszcze media są, na które chcielibyście wrzucać swoje obrazki. I tutaj w tym przypadku mamy akurat Facebook i tutaj mamy zdjęcie w tle, czyli to zdjęcie, które macie, jeżeli otworzycie swój profil, to z tyłu jest takie duże, właśnie ono jest tutaj 820 na 312 pikseli. Rekomendowany jest 820 na 360. Zdjęcie profilowe jest 170 na 170. Pionowe zdjęcie dla postów w pionie 640 na 560, dla postów w poziomie. No i generalnie dalej by tutaj można wymieniać, ale nie o to teraz chodzi. A więc zakładamy, że na dzień dzisiejszy chcemy zrobić po prostu swoje zdjęcie w tle, żeby ono miało coś więcej niż tylko nasze zdjęcie, tylko jakieś jeszcze może ikonki, cokolwiek. W takim razie bierzecie sobie ten wymiar 820 na 312 pikseli, to jest ważne, bo czasami będzie wymiar w centymetrach, w metrach i tak dalej. Tutaj nam chodzi o piksele. Tutaj można wybrać właśnie tą jednostkę, o której mówiłem. Wybieramy piksele, a więc jeszcze raz 820 na 312. 820 na 312. Utwórz nowy projekt. Jesteśmy teraz wewnątrz naszego projektu. I teraz poruszamy się tu w sposób następujący. Po pierwsze warto go nazwać. Nazwijmy go sobie zdjęcie w tle. Żeby nazwać projekt, wystarczy tutaj najechać w to miejsce, gdzie jest to zdjęcie, pojawi się takie obramowanie, to znaczy, że jesteście w miejscu tego tytułu, trzeba kliknąć i już w środku tutaj możecie edytować jakkolwiek chcecie. No i zaczęliśmy. Mamy tutaj nasz pusty w zasadzie projekt na ten moment, ale o wymiarach taki, jaki potrzebujemy. Jeżeli mielibyście Canvę Pro, do której możecie się z czasem przekonać, nie musicie, to wszystko zależy od Was, to możecie ten wymiar zmienić dynamicznie, czyli zrobiliście projekt, ale chcecie jednak coś innego, no to zmieniacie już tutaj wewnątrz wymiar i zostają Wam te rzeczy, które nanieśliście wcześniej, już tutaj gotowe, więc nie musicie tego wszystkiego jakby przekopiowywać i tak dalej. Jest jeszcze jeden sposób na to, ale to Wam pokażę może innym razem, może jeszcze w tym filmiku przy końcu. A więc zaczynamy. Musimy wybrać na początku Jakieś tło. Musimy, nie możemy. Wiadomo, wszystko możemy. W każdym razie dobrze byłoby to zrobić, bo fajnie to wygląda. Jeszcze może zanim wybierzemy to tło, to tak szybko przejdziemy po tym menu, co tu w zasadzie można robić. Więc tak, mamy szablony. Szablon już tutaj coś nam wrzuci, czyli wrzucił nam jakieś tło właśnie i wrzucił nam napis, który możemy edytować. Dobrał nam czcionkę, jeżeli nam się to spodobało, to wystarczy, że tutaj zmienimy na przykład na pasja i już jest ok, już można wrzucać. Aczkolwiek spróbujmy zrobić coś może bardziej ambitnego, tak? Tutaj zastąp bieżącą stronę, tak? Jeżeli chcemy wybrać inny szablon, to musimy potwierdzić, że chcemy wymienić to, co wcześniej ustawiliśmy. Tak, i znowu możemy wpisać pasja, czy tam jakaś inspiracja, cokolwiek chcemy, możemy wpisywać. A więc tutaj są szablony i te szablony, one będą dostosowane do rozmiaru, który wybraliście, czyli jeżeli wybierzecie plakat, to ten szablon będzie troszeczkę inny. Jeżeli wybierzecie film, no to analogicznie te szablony się podpowiedzą do aktualnego formatu, który wybraliście. Przesłane są to elementy, które macie na komputerze, na przykład swoje zdjęcie. Wystarczy, że otworzycie sobie jakiś folder i z tego folderu przeciągniecie dane zdjęcie w to tutaj pole i ono się wrzuci. Będziecie mogli je w bardzo prosty sposób wybrać. Zdjęcia. Są to zdjęcia darmowe, do których macie dostęp, z których możecie korzystać. Jeżeli wrzucacie jakiś filmik na YouTube i korzystacie z Canvy, to z tego co pamiętam trzeba tam przy dole wpisać, że właśnie macie konto na Canvie, w związku z tym prawa autorskie nie zostaną wam, nie wyrzuci wam praw autorskich i nie zablokuje wam filmu. No i mamy różnego rodzaju zdjęcia i analogicznie klikamy zdjęcie, ono się pojawia, możemy je sobie kliknąć, usunąć napis, możemy usunąć zdjęcie. Lecimy dalej. Elementy. Elementy to jest moim zdaniem największe i najpotężniejsze narzędzie Canvy. Mi się najbardziej tutaj podoba i najczęściej go używam, dlatego że właśnie są to takie szybkie rzeczy, których możemy użyć i robią fajne akcenty. Na przykład taki liść, możemy go wrzucić i mamy liść. Mamy też różnych, różnych ludzi. Wystarczy najczęściej wyszukać na przykład lekarz i pojawiają nam się lekarze, pojawia nam się torba lekarska, strzykawka i tak dalej, i tak dalej. Także to jest super potężne narzędzie. Oprócz tego, że mamy tutaj ikonki, mamy też ramki. Ramki są bardzo ciekawym rozwiązaniem. Są tutaj nazwane siatki, ale powinny też być gdzieś ramki. Ok, mamy ramki. Wyświetl wszystko. I tak, może jeszcze wytłumaczę dla tych, którzy nie wiedzą, co zrobiłem. Generalnie mamy tutaj różne kategorie, z których możemy skorzystać. Ostatnio używane, polecane, linie, kształty, ramki. Jeżeli w ramkach klikniemy wyświetl wszystko, to zasymulujemy takie działanie, jakbyśmy wpisali ramki tutaj u góry. Czyli wyświetli nam tylko i wyłącznie ramki. Czyli klikam wyświetl wszystko, tutaj automatycznie wskoczyło nam słowo ramki niejako wyszukane. No i mamy wszystkie tutaj rzeczy z ramek.
No i teraz wybierzmy sobie taką ramkę. Ona tak wygląda i jeszcze nam nic to nie mówi, ale zobaczcie teraz, co można fantastycznego z tym zrobić. Wybieracie zdjęcie, powiedzmy, że to jest wasze zdjęcie, nie jakiejś przykładowej pani i wystarczy, że tym zdjęciem najedziecie na tą ramkę i ono się wstawi w tej formie właśnie w tą ramkę. I teraz to zdjęcie można też przesuwać, czyli możecie je inaczej ustabilizować w tej ramce, na przykład chcecie tutaj tylko twarz. Super rozwiązanie, bardzo szybkie i daje bardzo duży efekt. Idźmy dalej, tekst. Różnego rodzaju czcionki i działa to dokładnie analogicznie. Klikacie, pojawia Wam się na ekranie, wystarczy, że zaznaczycie sobie całość, możecie tekst sobie zupełnie dowolnie zmienić, możecie zmienić jego rozmiar. I co ciekawe, zmieniacie przeciągając tutaj i automatycznie Wam się zmienia rozmiar tej czcionki, więc jakby Canva nie traktuje tego jako obrazek, tylko nadal traktuje to jako tekst, ale przy zmniejszaniu automatycznie Wam zmienia ten rozmiar, więc nie musicie się tym kompletnie martwić. Patrzycie tylko, czy wizualnie Wam tutaj to wszystko leży. Dalej audio. Audio najczęściej się wykorzystuje przy filmikach, że dzisiaj filmików robić nie będziemy, tylko właśnie krótką grafikę, to się nie będę na tym audio skupiał. W innym filmie może pokażę, jak to używać. Wideo to jest dokładnie ta sama sytuacja jak powyżej, czyli sytuacja, której nie będziemy dzisiaj analizować. Tło. To jest fajne pod takim kątem, że możecie sobie ustawić albo obrazek, albo jakiś taki delikatny gradient, czy coś takiego, co nie będzie Wam mocno korespondowało, inaczej będzie korespondowało z tym, co macie, ale nie będzie tego przytłaczało. O, to jest słowo, którego szukałem. Nie będzie przytłaczało tego, co tutaj użyjecie. Czyli jeżeli sobie zrobicie takie delikatne tło, kliknąłem tutaj, to możecie sobie tutaj pracować i to Wam nie przytłacza treści, którą sobie zrobiliście. To też wszystko zależy, jak tego chcecie użyć, ale niektóre zdjęcia, jakbyście go użyli w tle, będzie przytłaczało i tego wtedy nie robimy. No i ostatnia rzecz, z której moglibyśmy skorzystać, ale nie możemy, bo nie mamy Canvy Pro. Są to foldery, które można sobie z czasem tworzyć. Na razie zakładam, że ich tworzyć nie będziemy, bo tej Canvy Pro nie ma. A więc stwórzmy sobie nasze fajne tło, które sobie użyjemy na Facebooku. Mamy już wymiar, wymiar jest wzięty stąd, jest to 820 na 312 pikseli, jest to dokładnie ten wymiar. To tło mnie akurat nie pociąga, dlatego że to ma być coś ekstra, więc wybiorę sobie jakieś zdjęcie, które zastosuję jako w tle. Może to być na przykład taka góra.
Można tą górę rozszerzyć dużo bardziej niż ona jest w rzeczywistości. I tak ją tutaj sobie wyrównać, żeby właśnie zajęła nam tło. Teraz straciliśmy z oczu tą naszą przykładową panią, więc co musimy zrobić? Musimy na to nasze wybrane zdjęcie kliknąć prawym przyciskiem myszy i pojawi nam się menu. W tym menu musimy wybrać przesuń na sam dół. Jeżeli przesunęliśmy na sam dół ten obrazek, to wszystko inne jest nad nim, co jest oczywiście logiczne. No i pojawiła nam się tutaj nasza pani, która była wcześniej ukryta. Wrzucimy sobie ją tutaj. I możemy sobie zmienić tekst na przykład na wakacje. Ten napis nie jest może zbyt dopasowany do tego, więc wybierzemy sobie coś innego. O, ten może być, to taka właśnie mi się kojarzy. Skopiuję sobie ten tekst. Żeby wejść w dany napis, trzeba dwa razy kliknąć. Ctrl A, Ctrl plus A zaznacza całość. Jeżeli nie chcecie używać tego skrótu, wystarczy, że w ten sposób zaznaczycie. Ctrl C, żeby skopiować. Można też kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać kopiuj. Wchodzimy w nasz przycisk, w nasz tekst fun, który stąd sobie wziąłem. Znowu klikam dwa razy. Automatycznie zaznaczyło mi cały napis. Daję Ctrl V lub prawym przyciskiem wklej. I wkleiło mi ten napis wakacje. Poprzedni napis wakacje, którego nie chcę, wchodzę i go usuwam. Ten napis sobie przesuwam w dogodnie i rozszerzam. Zmniejszam, rozszerzam i jeszcze raz zmniejszam, tak żeby tutaj mi pasowało. Tak, są tu wakacje, więc przydałoby się więcej rzeczywiście zdjęć z wakacji. Jeżeli klikniemy na naszą ramkę i raz klikniemy przycisk Delete, nasz przycisk Delete jest nad strzałkami lub u góry na klawiaturze, jest nazwany Del. Wtedy można to zdjęcie usunąć. Wchodzimy ponownie w zdjęcia. Jeżeli by to były nasze zdjęcia, to one będą tutaj w przesłanych, czyli tutaj wybierzemy z folderu te zdjęcia i po prostu je przeciągniemy. One się tutaj pojawią, będzie je można wybrać i w taki sam sposób wrzucić do tej ramki. Więc wybieramy zdjęcia i tutaj jakieś wakacje by nam się przydały, więc szukamy wakacje. Zobaczymy, co tu się pojawiło. O, jest tutaj taka pani, taki pan chyba, który stoi na jakimś tle, więc tak, tą panią włożymy tutaj. Sobie jakąś jeszcze jedną ramkę tutaj wrzucę. Na przykład taką, tego pana wrzucimy tutaj w tą ramkę.
I jeszcze jakąś ciekawą rameczkę sobie wrzucę. No taką, szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak ona mi ten obraz podzieli, no ale sprawdźmy, jak to zadziała. O, tutaj są jeszcze państwo, którzy sobie się bawią na plaży. O, w taki właśnie sposób. Tutaj jest ten napis Canva. Nie, nie podoba mi się ten napis. Jakby, o jest, usuń znaki wodne, pewnie poprosi nas o pro. Tak. No więc tutaj mamy ten znak wodny Canva. W wersji Pro go nie ma, ale że to jest przykładowy obraz w tle, to się tym teraz przejmować nie będziemy. Więc tak, stworzyliśmy nasz obraz w tle. Jest on bardzo prosty, ale wszystko, co powinno być, jest. Wiadomo, czy to jest wyżej troszkę, czy niżej, to już zależy od osoby, która sobie daną kompozycję tworzy. Canva jeszcze nam upraszcza pewne rzeczy w taki sposób, że jeżeli zaznaczymy sobie dany obrazek, to nie wiem, czy widzicie, ale pojawiają nam się takie różne różowe linie na tym ekranie, czy fioletowe. I one wskazują pewnego rodzaju wyrównanie, czyli jeżeli mamy napis wakacje i mamy ten obrazek, to jeżeli będziemy na odpowiedniej wysokości, to pokaże nam oś napisu wakacje oraz oś naszego zdjęcia. W związku z tym zachowamy jakiś taki porządek na tym zdjęciu. Jeżeli chcemy coś ustawić dokładnie na środku, łapiemy inne zdjęcie, ruszamy nim i jedziemy w kierunku środka. I w pewnym momencie nam pokaże taką kreskę pełną, nie kreskowaną, tylko pełną na środku. To nam wskazuje na to, że obrazek jest dokładnie na osi całego naszego projektu. A więc uznajmy, że skończyliśmy. Co teraz? W prawym górnym rogu klikamy pobierz. Sugerowany typ pliku, PNG, JPG i tak dalej. Ja wybieram zazwyczaj PNG. W związku z tym, że nie mamy Canvy Pro, nie można tutaj zmienić tego rozmiaru. W Canvie Pro można zmienić i na przykład tutaj dać dwójkę, wtedy nam powiększy analogicznie o dwa razy ten obrazek, czyli on będzie dwa razy większy. No i chcemy pobrać. Ok, coś tu się zmieniło, widzę. Ok, czyli jeżeli mamy wybraną jakąś opcję z Canvy Pro, to nie pozwala nam tego obrazu pobrać, więc super, że trafiliśmy na taką sytuację, bo o tym nie wiedziałem, dlatego że mam Canvę Pro, więc takich rzeczy nie zauważam, ale jeżeli bym nie miał tej Canvy Pro, to bym się zastanawiał, co jest grane, więc zakładam, że jak usunę tą ramkę, która jest właśnie premium, a użyję tylko szablonów darmowych, nie powinno być żadnego problemu i sprawdźmy to. No i rzeczywiście można to pobrać. Więc jeżeli byście trafili na sytuację, w której tam macie napisane kup i pobierz czy coś takiego, to znaczy, że wybraliście coś premium. Wtedy musicie znaleźć to coś, usunąć to coś i możecie bez problemu sobie dalej pracować w swojej darmowej sferze. Więc klikamy pobierz.
Zdjęcie nam się przygotowuje do pobrania. Klikamy zapisz i zdjęcie już mamy pobrane, mamy w folderze. Więc na ten moment to wszystko. Teraz to zdjęcie trzeba oczywiście wrzucić na Facebooka, ale mam nadzieję, że już to wiecie, jak to zrobić. A jak nie wiecie, to w przyszłości też pewnie nagram film, jak to zrobić. Na ten moment mamy zdjęcie w tle pobrane, z którego możemy korzystać, jest do naszej dyspozycji. Co teraz tutaj zrobić z tym projektem? Wystarczy, że wyjdziecie do strony głównej i po pierwsze, zawsze będzie już ten projekt w waszych wszystkich projektach. Tu jest jeszcze generowanie, ale to jest właśnie ten projekt, to jest to. A jak chcecie utworzyć nowy, wystarczy, że utworzycie nowy i na nowo utworzycie sobie rozmiar niestandardowy, a te rozmiary niestandardowe macie podane oczywiście w tej tabelce, która też będzie zamieszczona w opisie filmu. A jeżeli nie będziecie chcieli korzystać z tej konkretnej tabeli, wystarczy, że w Google wpiszecie wymiary Facebook, wymiary postów Facebook, wymiary postów Instagram i tak dalej. Także dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia w jakichś tam następnych poradnikach. Pozdrawiam.